Witam, Paweł Gwardys. Wiem, że nasi fani już stęsknili się za moją obecnością w filmach. Dzisiejszy film będzie o wapnowaniu w sadach i dlatego gościmy Macieja z firmy Greencal. Maciej, powiedz nam dwa słowa o Twojej firmie, co robicie, co produkujecie.
Witam serdecznie, nazywam się Maciej Mika, tak jak tu już Paweł mnie przedstawił, reprezentuję firmę Greencal, wchodzącej w skład Grupy Mularskiej. Firma Greencal jest producentem nawozu wapniowego o nazwie Czarna Kreda.
Czarną kredę sprzedajemy już drugi sezon. W zeszłym sezonie był to naprawdę sukces, jeśli chodzi o sprzedaż. Sprzedaliśmy bardzo dużo, mieliśmy bardzo dużo pochlebnych opinii na temat produktu firmy Macieja. Maciej, powiedz dwa słowa o tym, dlaczego wapnujemy, po co wapnujemy, po co to jest potrzebne glebie i wszystko, co powinni wiedzieć nasi klienci właśnie o wapnowaniu.
Tak, przede wszystkim jeśli spojrzymy od strony plonowania, tak, roślin i na czynniki, które mają wpływ na to plonowanie, to prawie połowa z nich jest związana z żyznością gleby. Patrząc w kierunku znowu żyzności gleby, takim czynnikiem, który ma największy wpływ na tą żyzność, czyli struktura gleby, czyli jej stosunki wodno-powietrzne, czyli przyswajalność składników pokarmowych, przede wszystkim zasobność gleby w składniki pokarmowe. Największy wpływ na żyzność gleby, na te wszystkie czynniki ma właśnie odczyn gleby. Tak. Odczyn gleby powinien wynosić w zależności od jakości gleby, od jej klasy przede wszystkim między 5,5 a 6,5.
W sadownictwie dodam, uściślę, że troszkę jest mniejsza ta tolerancja, 6,5-7 to jest najbardziej korzystna dla roślin sadowniczych.
Odczyn gleby jest niezmiernie ważny, ponieważ, tak jak już wcześniej powiedziałem, jest on silnie skorelowany z pozostałymi czynnikami mającymi wpływ na żyzność gleby. I tak, przyswajalność składników pokarmowych na glebach poniżej 6,5, poniżej 6 spada drastycznie, można powiedzieć nawet do 70%. Także przy nieuregulowanym odczynie gleby to, co nawozy mineralne, które damy do gleby, praktycznie na wstępie, a zwłaszcza fosfor, przy nieuregulowanym odczynie spada nam przyswajalność, one uwsteczniają się do form nieprzyswajalnych, także można powiedzieć, że mamy w tym momencie straty.
No właśnie. I to, co mu powiedział Maciej, bardzo dobrze wpisuje się, no właśnie w tym roku, w poprawienie zasobności i poprawienie wykorzystania zasobów w składniki pokarmowe, ze względu na to, że jak wiemy, ceny nawozów azotowych, nawozów NPK, nawozów potasowych wzrosły nawet do 200%, czyli poprzez wapnowanie i doprowadzenie gleby do odpowiedniego pH zwiększymy pobieranie tych składników z gleby. One tam są w formach, tak jak Maciej powiedział, uwstecznionych, niedostępnych dla roślin, a poprzez zmianę czy doprowadzenie gleby do optymalnego pH, no, uruchomimy te zasoby niedostępne dla roślin.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Mówiąc o odczynie gleby, to co powiedzieliśmy tutaj, to nawożenie, to przyswajalność składników mineralnych, ale to przede wszystkim to również życie mikrobiologiczne gleby. Mikroorganizmy glebowe, które pracują nad jakością gleby, wymagają również odczynu powyżej 6, aby spełniały swoje zadania, aby się rozmnażały, aby były aktywne. Kolejną kwestią to jest struktura gleby, tak? Przy nieuregulowanym odczynie gleby gleba mineralizuje się, traci tą swoją, bądź na wstępie już jej nie ma, tak zwaną gruzełkowatość, dzięki czemu mamy lepsze bądź gorsze, jeśli mamy nieuregulowany odczyn gleby, stosunki wodno-powietrzne, tak? Co za tym idzie, słabiej rozwija się system korzeniowy.
W tym roku było dużo opadów i w bardzo wielu sadach widzieliśmy po prostu zastoiska wodne, co świadczyło o tym, że właśnie stosunki te powietrzno-wodne w glebie były zachwiane.
Były naruszone, dokładnie.
Gleba nie pobierała, nie przepuszczała tej wody. No i wiadomo, no to jest fatalne, bo wtedy to, o czym powiedział Maciej, czyli te wszystkie organizmy, które żyją w glebie, no musiały przejść, czy uruchomiły się procesy beztlenowe, które są bardzo, bardzo niekorzystne dla gleby.
I również w drugą stronę, tak? Jeżeli nie mamy odpowiedniej struktury gleby, to w momencie, kiedy nie ma tych opadów, jest duże zapotrzebowanie i jest ich mało, gleba nie potrafi ich utrzymać tej wody, tak?
Dokładnie tak jest.
Przy uregulowanym odczynie gleby, przy odpowiedniej strukturze gruzełkowatej, to o czym mówiłem, gleba jest w stanie dużo więcej zmagazynować wody, tak?
Magazynować, tak?
Kolejną rzeczą jest odczyn gleby wpływa pozytywnie na rozkład jakiejkolwiek materii organicznej, która buduje nam próchnicę glebową.
Dokładnie.
Czyli można powiedzieć nasze czarne złoto, to co utrzymuje nam składniki pokarmowe w glebie, stabilizuje odczyn gleby i zwiększa jej buforowość, pojemność wodną również.
Maciej powiedział o próchnicy, czyli substancja organiczna przekształca się w glebie pod wpływem różnych czynników właśnie w próchnicę, która jest no, substancją, która działa super na pojemność wodną, czyli magazynuje wodę, która magazynuje substancje pokarmowe, składniki pokarmowe, która reguluje, poprawia warunki dla rozwoju mikroorganizmów w glebie.
Składniki pokarmowe.
Także to są rzeczy, które no, muszą cały czas w tej glebie zachodzić. Jeżeli nie zachodzą, gleba się degraduje, mineralizuje i po prostu dokładnie tak jest.
Mineralizuje. Staje się pustynią, można powiedzieć. Tak drastycznie mówiąc, staje się pustynią i zostaje nam, można powiedzieć, fertygacja.
Dokładnie tak jest. Dokładnie tak.
<laughs> Jeśli tutaj właśnie, do czego chciałbym wrócić, mówimy tutaj o wapnie, o odczynie, o zaletach, tak?
Tak.
Bardzo ważnym, przechodząc może do produktów, których mamy na rynku, bardzo ważnym jest to, aby kupować produkty wapniowe, sprawdzone to raz, ale dwa, przebadane, a zwłaszcza przez akredytowane stacje chemiczno-rolnicze, tak? Abyście Państwo, wydając pieniądze, niezależnie czy to jest kwota 200, 300 czy 500 czy więcej złotych, aby wiedzieć, że produkt, który Państwo kupujecie, spełnia swoje zadanie. Każdy z producentów, nas jako producentów produktów wapniowych, zobligowany jest, aby podawać na etykiecie, na opakowaniu bądź też na fakturze, w jakim typie, czy jeżeli chodzi o Polskę, czy Unię Europejską, w jakim typie sprzedaje, produkuje, jest jego produkt. I po tym dojdziecie Państwo, co tak naprawdę, jakie najważniejsze parametry w produkcie kupują Państwo.
Mamy kredę, która jest jednym z produktów nawozów wapniowych, tak? Mamy mieloną skałę, węglan wapnia, która została zmielona i zgranulowana, ale mamy również mielony węglan wapnia do jakichś tam odpowiednich rozmiarów i to też traktuje się jako nawóz wapniowy. Maciej, powiedz w dwóch słowach, jaka jest różnica między właśnie tymi produktami?
Tak. Paweł tutaj rozpoczął właśnie, powiedział o produktach na rynku, różnych produktach węglanowych, tak? Bo mówimy o produktach węglanowych i o jakości tych produktach świadczą dwie rzeczy. Wiek geologiczny, złoża surowca, z którego powstały i stopień rozdrobnienia. Wiek geologiczny, patrząc w skali takiej jakby historycznej, tak, mamy zaczynając od najmłodszych źródeł, czyli kredy, kończąc na najstarszych, najbardziej twardych, czyli dolomitach, tak. Kredy, najmłodsze złoża, co za tym idzie, miękkie, szybko działające się, rozpuszczające i wysoko reaktywne, których reaktywność wynosi od 80 do 100%. Z drugiej strony, idąc starsze złoża, mamy skały, które są im starsze, tym twardsze i już tutaj producenci są zobligowani do tego, aby rozdrabniać to, żeby jakąkolwiek reaktywność uzyskać. Im drobniej jest zmielone, tym wyżej reaktywne i tu też z pomocą nam idzie wykazy wapna, typu wapna, gdzie producenci są zobligowani do wskazania, w jakim stopniu one były rozdrobnione. Natomiast należy zwrócić uwagę, że żadna skała, zmielenie skały w jakimkolwiek stopniu nie da nam tego, co mamy w postaci kred, tak? Tej szybkości działania, jeżeli mówimy o węglanach wapnia.
Tak. Węglan wapnia w postaci kredy najszybciej działa praktycznie w pierwszym roku po zastosowaniu mamy od razu efekt, który oczekujemy, czyli podniesienie pH.
Mówimy o działaniu w pierwszym roku. Tak.
Przy skałach węglanowych różnie to bywa. Wszystko zależy od tego, jak długo się będą rozkładały, a nieraz ten proces może trwać rok, rzadko 2-3 lata.
Dokładnie tak. Jedna rzecz to jest szybkość działania, szybkość po pierwsze rozpuszczania się i reaktywności, czyli Która zachodzi w roztworze glebowym, jej przejścia do form przyswajalnych i tu mówimy o odczynie gleby, ale druga bardzo istotna rzecz to jest wapń przyswajalny, tak? Im szybciej dany produkt jest, szybciej reaguje, im szybciej w roztworze przereaguje glebowym, tym szybciej rośliny pobiorą go w formie przyswajalnej, czyli jako składnik pokarmowy, a to jest bardzo istotne w każdych uprawach, no bo tak naprawdę wapń jest makroskładnikiem, czyli jest bardzo ważny, a w sadach, no tu myślę, że Paweł mnie dopowie,
Wiemy, że ciągle brakuje tego wapnia.
ciągle brakuje, ponieważ wapń w glebie jest bardzo łatwo wymywany, jest mobilny w glebie, natomiast w roślinach jest on bardzo trudno mobilny, on się nie przemieszcza, także im więcej roślina pobierze uprawna go z gleby, tym więcej będzie go posiadać w sobie, a wapń, jak wiemy, myślę, że tu Paweł mnie dopowie, no, składnik przy budowie błon, ścian komórkowych, rozwoju systemu korzeniowych, a zwłaszcza dlatego tutaj zaznaczam i pokazuję przy owocach, bo są kwestie przechowalnicze.
Tak. No i też tak, tak. Przy owocach dokładnie. Choroby fizjologiczne związane z brakiem wapnia, tak.
Dokładnie. Odporność na urazy większa, mechaniczne, uszkodzenia przez patogeny i przechowalnictwo, tak? No tutaj dokładnie tak.
Gorzka plamistość, tak. Dobrze, mamy w zasadzie taki wstęp dosyć długi, chociaż miał być krótki, ale został długi. Maciej, wasz produkt to kreda.
Dokładnie tak.
No tylko powiedz mi tak, ta kreda zawsze się kojarzyła z kredą, którą pisaliśmy na tablicy, kreda, czyli biała, a tu jest nagle czarna kreda.
Czyli biało.
No <laughs> dlaczego ta kreda jest czarna?
Tak, nasza kreda jest czarna, brunatna, dlatego stąd też taka nazwa. Mamy wiele pytań właśnie od klientów, dlaczego, tak jak tutaj zapytałeś, ona jest czarna. Jest ona ciemnego koloru, ponieważ zawiera wysoką zawartość materii organicznej, pochodzenia naturalnego, to jest bardzo istotne, a tak naprawdę bardzo wysoką zawartość kwasów humusowych. W każdej tonie jest ponad 30 kg kwasów humusowych, które z każdą toną dajemy właśnie do gleby. A kwasy humusowe, tak jak już na początku powiedzieliśmy, to składnik próchnicy glebowej, tak?
Tak, dokładnie.
Także tutaj mamy doskonałe narzędzie, jeżeli mówimy o czarnej kredzie. Raz, to co powiedzieliśmy na początku, regulujemy odczyn gleby, ale dwa, uruchamiamy jakby naturalne procesy regeneracji tej gleby, jej życia biologicznego, stabilizacji odczynu gleby, zwiększenia buforowości, ale kompleksu sorpcyjnego gleby, dzięki czemu gleba Będzie w stanie dłużej utrzymywać raz wodę, ale przede wszystkim składniki pokarmowe, tak? To są te najważniejsze jakby zalety, cechy, jeżeli chodzi o kwasy humusowe, które dajemy tutaj bezpośrednio w produkcie do gleby.
Kwasy fulwowe, które są częścią kwasów humusowych, pełnią rolę również chelatów, czyli działają tak jak chelaty, czyli pomagają w pobieraniu i przenoszeniu w drzewie, w roślinie substancji właśnie pokarmowych. Naturalny chelat, tak?
Dokładnie tak.
Także no, bardzo ważne. Czarna kreda, wiemy dlaczego. No cóż, powiedz jeszcze, tak?
I jeszcze chciałbym uzupełnić, wprowadzamy rynek czarną kredę od blisko 2 lat. Produkt stał się na tyle popularny, że na rynku zauważamy wiele produktów zbliżonych, podobnych, bądź też nawet sprzedawcy mówią, iż tak, to jest czarna kreda. Ja chciałbym zaznaczyć, iż pod czarną kredą, czarna kreda to jest marka, to nie tylko ciemny surowiec, wiemy już, z czego on wynika, to nie tylko ciemna kreda, czarna kreda, ale to jest marka. Pod marką czarną kredą stoją badania, stoją ludzie, konkretne osoby, stoi jakość produktu, certyfikaty chociażby do stosowania w gospodarstwie ekologicznym, opakowania zabezpieczające też produkt przed wilgocią.
Certyfikat. No właśnie. A ja dodam tylko, że czarna kreda broni się również bardzo, bardzo dobrą ceną, która Państwa zaskoczy, jeżeli tylko zapytacie o nią w sklepach Active. Masz wybór. Paweł Gwardys. Do zobaczenia w następnym filmie.
Do widzenia.